Witajcie! Dzisiaj spojrzymy na system małych, uroczych, a zarazem przydatnych stworzeń, jakimi są zwierzaki, powszechnie nazywane petami. Ale zaczynając od początku. Aby zdobyć swojego kompana, będziesz musiał otworzyć jajko. Wyróżniamy pięć poziomów jajek: błyskawiczne, ogniste, galaktyczne, zepsute oraz wróżkowe. Z każdego masz szansę na jednego z sześciu dostępnych zwierzaków, im wyższy poziom jajka, tym lepszego zwierzaka dostaniesz. Jajka możesz kupić u N P C na spawnie lub poprzez otwieranie skrzynek. Aby otworzyć jajko, użyj komendy eggs i aktywuj je. Na czacie wyświetli się informacja, ile bloków musisz wykopać, aby otrzymać zwierzaka. Pamiętaj, że ilość bloków będzie większa dla lepszych jajek. Kiedy już wykopiesz odpowiednią ilość bloków, nie zatrzymuj się, ponieważ możesz mieć aż trzy zwierzaki jednocześnie, co jeszcze bardziej wpłynie na szybkość twojej rozgrywki. Aby założyć zwierzaka, użyj komendy pets i wybierz interesujące cię zwierzaki. Jeśli zdobyłeś nowe, lepsze zwierzaki, możesz po prostu usunąć stare, wybierając ikonkę T N T na górze menu. Im lepszy zwierzak, tym więcej tokenów otrzymasz za jego usunięcie. Wszystkie zwierzaki dają dodatkowy mnożnik sprzedaży, a wszystkie poza zwyczajnymi również dodatkowe wzmocnienia enchantów kilofa. Myślę, że dostatecznie omówiliśmy system zwierzaków na naszym trybie Prison. W kolejnym filmie zobaczymy, o co chodzi we wzmocnieniach oraz kamieniach miliowych. Nie zapomnij o zostawieniu lajka oraz obserwacji. Przypominam o trwającej obecnie rekrutacji na rangę Helper. Jeśli chciałbyś do nas dołączyć, napisz na naszym serwerze Discord. Czekamy na wasze ciekawe pomysły w komentarzach. Udanej rozgrywki na unikalnym Prisonie Imperium Minecraft.